Szybka prognoza pogody na sobotę oraz noc. Zapraszam serdecznie. Na samym początku szybka informacja. Czytam wasze komentarze i ciągle docierają do mnie informacje, że brakuje tutaj Kielc, nie ma Bydgoszczy, jest Toruń i co to w ogóle za miasta, bo nie ma Opola. Moi drodzy, ja nie tworzę tych map i nie mam wpływu na to, jak te miasta są tutaj ułożone, ale mogę je po prostu wyłączyć. Jeżeli lepiej jest na wyłączonym, no to spoko, możemy tak zostawić. Dajcie znać w komentarzach. Strefa frontu atmosferycznego w dzień będzie przemieszczała się przez Polskę od północnego zachodu po centrum. Tamten front zaniknie. Kolorem czarno-, czerwonym zaznaczony jest obszar, gdzie będą występowały marznące opady deszczu, noga z gazu, bo sytuacja na drogach będzie niebezpieczna. Polska południowa tutaj jest z marznącą mgłą. Temperatury najwyższe w Polsce północno-zachodniej od dwóch do czterech stopni. Polska południowo-wschodnia również od jednego do dwóch. Centrum Łódź, Warszawa, Olsztyn minus trzy do minus czterech. Wiatr najsilniejszy nad Morzem Bałtyckim od dziesięciu do trzydziestu kilometrów, na południu od pięciu do dziesięciu kilometrów, wiejący z południa w kierunku północnym. I przenosimy się do nocy, a noc tak zwana zgniła. W całym kraju dużo zachmurzenia, dużo mgieł, szczególnie na południu i zachodzie. Na południu i w centrum będą to mgły marznące. W Polsce zachodniej temperatury dodatnie od dwóch do czterech, Polska wschodnia minus trzy do minus czterech, chociaż Podkarpacie z temperaturami powyżej zera, wiatr od dziesięciu do trzydziestu kilometrów na godzinę. Zapraszam oczywiście na nasz kanał Łowcy Burz Paweł i Marta, gdzie znajdziecie dokładne informacje i dajcie znać, czy zostawić takie mapy, czy jednak włączyć te miasta. Pozdrawiam serdecznie.